Czcigodni bracia w biskupim i kapłańskim posługiwaniu, drodzy przełożeni profesorowie Wyższego Seminarium Duchownego w Tarnowie, szanowni rodzice, rodzice chrzestni, krewni, bliscy diakonów, drogie siostry zakonne, drodzy alumni naszego seminarium, umiłowani diakoni, drodzy siostry i bracia. Są z nami rodzice naszych diakonów. Ich ręce symbolicznie są przedłużeniem ich myśli, ich uczuć, ich wielkiej miłości do swoich synów. Te ręce ciężko pracowały na utrzymanie rodziny, dzieci. Te ręce pielęgnowały na różnych etapach życia. Te ręce składały się do modlitwy. Te ręce były i są przedłużeniem miłości do tych, którzy zostali ofiarowani rodzicom. Dzisiaj w centrum sakramentu święceń znajduje się prastary gest nałożenia rąk oraz towarzysząca mu modlitwa. Nałożenie rąk oznacza udzielanie daru Ducha Świętego do pełnienia posługi kapłańskiej. Ten gest wyraża również, iż Chrystus bierze kapłana w swoje posiadanie, zapewniając: należysz do mnie, znajdujesz się pod opieką moich rąk, jesteś pod opieką mego serca, jesteś ukryty w moich dłoniach i w ten sposób znajdujesz się w ogromie mojej miłości. Pozostaj w przestrzeni moich rąk i ofiaruj mi siebie całkowicie. Przy święceniach kapłańskich w stopniu prezbiteratu gest nałożenia rąk wykonują też wszyscy obecni prezbiterzy na znak przyjęcia wyświęcanych do wspólnoty kapłańskiej danego kościoła diecezjalnego. Na nich też kiedyś inni prezbiterzy położyli dłonie. Ten gest przedłuża wielką miłość Chrystusa w Kościele, w tajemnicy święceń kapłańskich.
Świadomość tego, iż jesteśmy otoczeni szczególną opieką Jezusa Chrystusa i tworzymy jedną wspólnotę kapłańską, pozwala nam z nadzieją i ufnością patrzeć na nasze kapłaństwo. Zawsze także odczuwamy miłujące dłonie naszych rodziców, członków rodziny, przyjaciół, znajomych, ludu Bożego, który także czuwa nad naszym kapłaństwem. Jezus nie kryje przed swoimi uczniami faktu, że ich droga zawsze będzie trudna i będzie wymagała odwagi. Z całym realizmem Chrystus mówi apostołom w czasie ostatniej wieczerzy, podczas której ustanawia kapłaństwo. Jeżeli was świat nienawidzi, wiedzcie, że mnie wpierw znienawidził. Gdybyście byli ze świata, świat by was kochał jak swoją własność. Ale ponieważ nie jesteście ze świata, bo ja was wybrałem sobie ze świata, dlatego was świat nienawidzi. Czy te słowa Jezusa, nie pozostawiające żadnych złudzeń, mogą nas zniechęcić? Czy mogą zmącić waszą, drodzy diakoni, radość w dniu waszych święceń kapłańskich? Oczywiście mogłyby, gdybyśmy patrzyli na kapłaństwo jedynie w kategoriach czysto ludzkich, tak jak niektórzy dzisiaj usiłują ujmować rzeczywistość kapłaństwa. Tymczasem cała liturgia święceń ukazuje, iż źródłem naszego szczęścia i radości w kapłaństwie nie jest to, co dzieje się na zewnątrz, lecz to, co dokonuje się poprzez nasze zażyłe zjednoczenie z Jezusem Chrystusem. Duch Święty ukazuje nam właśnie taką perspektywę. Należymy do Jezusa Chrystusa. On tak mocno identyfikuje się z tymi, których wybiera z tego świata, że w innym miejscu Ewangelii stwierdza: kto was słucha, mnie słucha, a kto wami gardzi, mną gardzi. Lecz kto mną gardzi, gardzi tym, który mnie posłał. Drodzy diakoni, Chrystus pokłada w was nadzieję. Kościół pokłada w was nadzieję. I możecie być pewni, że sprostacie tej pokładanej w was nadziei, pomimo całej swojej ludzkiej ułomności, jeżeli tylko nie odłączycie się od Chrystusa.
Sprawując Najświętszą Ofiarę tuż przed przyjęciem ciała i krwi Pańskiej, będziecie wypowiadać prośbę. Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, spraw, abym zawsze zachowywał Twoje przykazania i nie dozwól mi nigdy odłączyć się od Ciebie. Oto jest niezawodny sposób, by nigdy nie zawieść nadziei, jaką Chrystus i wspólnota Kościoła w was pokłada. Gdy zagłębiamy się w teksty Pisma Świętego, widzimy, że Bóg jest pełen nadziei. Co więcej, Bóg pokłada nadzieję w ludziach. Bóg zna absurdalność ludzkiej niewierności i grzeszności, a mimo to nie traci nadziei. W Ewangelii mamy przepiękną opowieść o nadziei, kiedy ojciec z otwartymi ramionami przyjmuje powracającego marnotrawnego syna. Jak ojciec mógł wciąż pokładać nadzieję w synu, który wszystko roztrwonił? A tak właśnie czyni Bóg. Nie traci nigdy nadziei w stosunku do nas. W świecie, w którym żyjemy, wszyscy potrzebujemy nadziei, która w jakiś sposób zaczyna się zacierać. Kapłan jest znakiem nadziei. Niesie ludziom nadzieję, gdyż wnosi w ludzki świat Boży świat. Jezus zbudował swą pierwszą wspólnotę uczniów właśnie na nadziei, że spośród ubogich, pogardzanych wyjdzie Królestwo Boże. Wspólnota wyrasta z nadziei, a nadzieja jest owocem prawdziwej wspólnoty. Każda osoba, którą spotykamy, jest potencjalnym źródłem nadziei. Ta nadzieja drzemie, jest często uśpiona w człowieku. Kapłan przez swoją posługę wydobywa tą nadzieję, daje jej moc, znaczenie. Wbrew wszystkiemu, co świadczy o absurdalności świata, miejmy nadzieję w dobroć człowieka. Jako ludzie nadziei jesteśmy wezwani do tego, by dostrzec dobro, by widzieć innych różne dary. Nadziei uczymy się od Boga, który dostrzega w nas dobro tam, gdzie my nie widzimy niczego prócz grzechu i mroku. Nadzieja to pewność, że Bóg jest niezawodny i godzien zaufania, pomimo niepewności i nieprzewidywalności życia.
Drodzy diakoni, kiedy zapytacie waszych starszych braci w kapłaństwie, czy spotykali nadzieję w swoim życiu w drugim człowieku, czy ją wyzwalali, dostrzegali, z pewnością mogą wam podać tysiące przykładów, kiedy człowieka obalonego przez grzechy, mroki, słabości, nienawiści, bez sensu, wydobywali mocą Ducha Świętego właśnie z odmętów beznadziei. Duch Święty, drodzy siostry i bracia, drodzy diakoni, umacnia nas w funkcji prorockiej, bo prorok jest tym, który daje nadzieję. To człowiek, który patrzy na rzeczywistość i postrzega ją w Bożym świetle, z Bożej perspektywy. Jezus ustanawia zatem uczniów i ustanawia nas w kapłaństwie, bo chce, żeby nasze patrzenie na świat było inne niż pozostałych ludzi. Chce, żebyśmy patrzyli na świat oczyma wiary i dzięki niej widzieli w nim zbawcze działanie Boga. Zawsze prorok zanurzony w Bogu ma bardzo rozległy horyzont. Sięga dalej niż świat, ludzie, cywilizacja. I mimo tego, że często będziecie słyszeć, iż bronicie obrazu świata, który już minął, ciemnogrodu, to jednak zawsze będziecie wyprzedzać ludzkość w postępie, gdyż będziecie zjednoczeni z Bogiem, który jest alfą i omegą dziejów i wyprzedza ludzkość, wyprzedza nasze dzieje, jest naszą przyszłością i wiecznością. Wtedy jesteśmy światu naprawdę potrzebni jako uczniowie Jezusa. Jeżeli mamy do powiedzenia coś radykalnie nowego i odmiennego niż ma to do powiedzenia ktoś, kto uczniem Jezusa nie jest. Wtedy jesteśmy światu potrzebni, kiedy w optyce Jezusa patrzymy na siebie, na świat, na ludzi i na to, co się w nim dokonuje. Jezus ustanowił dwunastu, aby mu towarzyszyli i by nauczyli się widzieć świat tak jak On. A towarzyszyć Jezusowi znaczy też prowadzić innych do spotkania z Nim. Bóg jest wszechmogący, ale poszedł drogą współpracy z człowiekiem. Potrzebuje ludzi, aby realizować swoje plany.
I właśnie dlatego potrzebuję ludzi, którzy innych skłaniają do myślenia, skłaniają do refleksji, do pozytywnej odpowiedzi na to wyzwanie wiary. Macie być ludźmi, którzy prowokują nowością Ewangelii, jej innością, radykalnością, za którą to radykalnością tęsknią podświadomie ludzie. Wielu wrogów Kościoła chce wyeliminować kapłaństwo kapłanów. Ten szczególny znak radykalności, inności, duchowości, aby w ten sposób realizować swoje utopijne idee, aby wyrugować ze świata perspektywę nadprzyrodzoną, obecność Boga. Ale wiemy, że wtedy następuje wielkie zubożenie człowieka, świata, cywilizacji, ludzkości. Drodzy diakonie, kapłańską codzienność i przyszłość należy budować dzień po dniu z pomocą łaski Bożej. Dlatego też nie wymaga się od neoprezbitera, aby już na starcie był doskonały. Trzeba na bok odłożyć złudzenia i zaakceptować wezwanie do ciągłego rozwoju. A więc nie zakończyliście drogi doskonałości chrześcijańskiej i kapłańskiej. Wręcz przeciwnie, teraz ją rozpoczynacie. Zadaniem każdego z was jest ukazywanie kapłaństwa jako indywidualnej historii zbawienia, która wychodzi niejednokrotnie od tego, co kruche, a dzięki Bożemu darowi stopniowo przekształca się w kapłaństwo coraz bardziej solidne i piękne. Szczególnie zaś w pierwszych latach budowania kapłańskiego życia i duszpasterskiego posługiwania pomocne, a nawet konieczne okazuje się towarzyszenie i obecność doświadczonych duszpasterzy. Miejcie odwagę stawiać pytania i prosić o radę starszych braci kapłanów. Drodzy bracia, w tym szczególnym dniu Chrystus mówi do każdego z was: to ja Ciebie wybrałem sobie ze świata. To ja przeznaczyłem Ciebie na to, byś szedł i owoc przynosił i by owoc Twój trwał, a wszystko dał Ci Ojciec, o cokolwiek poprosisz Go w imię moje. Sługa Boży, ksiądz Dolindo Ruotolo, zmarły w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku kapłan, mistyk z Neapolu, do którego także odwoływał się jemu współczesny święty ojciec Pio, zapisał przesłanie Jezusa do kapłanów dotyczące modlitwy kapłańskiej.
Otrzymujecie niewiele łask, mówił Jezus, kiedy się zamartwiacie. Wiele zaś łask spada na was, jeśli tylko modlitwa wasza staje się pełnym zawierzeniem i oddaniem się mi. W bólu i cierpieniu prosisz, bym działał, ale tak jak Ty tego chcesz. Nie zwracasz się do mnie, a chcesz jedynie, bym się dopasował do Twoich potrzeb i zamysłów. Módlcie się tak, jak was nauczyłem. Święć się imię Twoje, czyli bądź pochwalony, uwielbiony w mojej potrzebie. Przyjdź królestwo Twoje, czyli niech wszystko, co się dzieje, przyczynia się do stwarzania Twojego królestwa w nas i na świecie. Bądź wola Twoja, jak w niebie, tak i na ziemi, czyli to Ty wejdź i działaj w tej mojej potrzebie. Jeśli powiesz mi naprawdę, bądź wola Twoja, czyli jakbyś mówił, Ty się tym zajmij, wkroczę z całą mocą i rozwiążę najtrudniejsze sytuacje. Powiadam Ci, że się tym zajmę i podejmę działania jak lekarz. Uczynię nawet cud, jeśli będzie to potrzebne. Trzeba, aby głęboka ufność w skuteczność Bożej pomocy przenikała życie kapłańskie i wszelkie podejmowane przez nas działania. Uczmy się prosić Boga, tak jak to czynił Chrystus, a na pewno nasza modlitwa będzie skuteczna. Pamiętajmy, że modlitwa wstawiennicza kapłana zwycięża samego Boga, który dzięki swemu wielkiemu miłosierdziu zechciał udzielić tak wielkiej mocy i takiej posługi ludziom. Drodzy diakoni, w dniu waszych święceń kapłańskich proście usilnie Chrystusa o wytrwanie w Jego miłości, byście mogli przynosić owoc obfity i by ten owoc zawsze trwał. Módlcie się o gorącą, niezachwianą ufność, by widzieć dobro w innych i wierzyć w moc obecności Chrystusa w Kościele. Proście o zdolność ofiarowania swego życia Chrystusowi i Jego Kościołowi, wzorem nieprzeliczonych rzesz kapłanów, którzy wiernością i utrudzeniem dla Ewangelii wypełnili czas kapłańskiego życia i w ten sposób wsławili się w oczach Boga. Niech szczególnie przyświeca wam w tym postać błogosławionego Romana Sitko, rektora naszego tarnowskiego seminarium. Miejcie odwagę prosić Trójjedynego Boga o taki kształt waszego kapłaństwa, które będzie czytelnym objawieniem Jego obecności i działania w świecie.
Miejcie głęboką wiarę w Chrystusa Zbawiciela, który zwyciężył zło i który dał apostołowi Piotrowi obietnicę dotyczącą Kościoła. Bramy piekielne go nie przemogą. Chrystus zapewnia też każdego ze swoich uczniów: wystarczy ci mojej łaski, moc bowiem w słabości się doskonali. Módlcie się też za tych, do których zostaniecie posłani. W najbliższy wtorek się dowiecie, do jakich parafii będziecie posłani. Chcę wam powiedzieć, że ludzie, nasi parafianie, diecezjanie, intuicyjnie wyczuwają serce dobrego pasterza. Nawet ci, którzy są trochę oddaleni od Pana Boga i pogubili swoje życie gdzieś w różnych labiryntach codzienności. Wyczuwają świętość i dobroć kapłana. Lgną do niego mimo wszystko, mimo tego ohydzenia, które jest cały czas niejako uwypuklane dzisiaj w kontekstach polskich, bo pragną bliskości Boga w takim kapłanie. Niezwykle ważne jest budowanie bliskich relacji z wiernymi, opartych na głębokiej wierze, duchowości, życzliwości, zaufaniu i wysokiej kulturze budowanych relacji. Życzę Wam kapłaństwa pełnego radości i odwagi, które wypływają ze świadomości definitywnego zwycięstwa Jezusa nad światem oraz z faktu, że Bóg was miłuje swoją przeogromną miłością. Niech stąpi na was Duch Święty, niech was wszystkiego nauczy i prowadzi do doskonałości. Niech was strzeże Maryja Niepokalana, Matka Kapłanów. Amen.